Siemaneczko, ja jestem PPJM Games. Witam was w Farming Simulator 25 na serii od zera na zielący. Dzisiaj będziemy sobie pryskać na chwasty rzepaku. Mamy też 585 tysięcy na naszym koncie, proszę Państwa. Sprzedam troszeczkę mąki. No, mąki mam dość sporo na moim, no, na moim młynie. Jeszcze nawet nie zostało sprzedana większość została sprzedana, ale no tutaj 1/4 tego jeszcze jest tutaj, proszę Państwa, zostawiona, bo nie udało się tego na po prostu wziąć. Nam młynie tam też jest, no pięknie, wszystko ładnie chodzi, piekanie też mam, no po prostu cudniutkie orzeszki pod kątem zaopatrzeniowym. A my dzisiaj troszeczkę tych pieniędzy spożytkować, tak to można ująć, będziemy sobie zakopywać pole. Myślałem nad polem, żeby właśnie wykorzystać te pole, te pieniądze, przepraszam, nie pole, tylko pieniądze, właśnie. I dzisiaj kupujemy sobie w zasadzie chyba największe pole na mapie. Tak, kupujemy największe pole na mapie. I co? No kupujemy 555 tysięcy na naszym koncie. Największe pole na mapie, nie najdroższe, ale no, można powiedzieć, że jako stricte pole to jest najdroższe, bo land oczywiście są jeszcze oczywiście sporo droższe. Pracownik sobie ogarnia tutaj posługu, powiększenie też sobie było robione. Jest teraz ogarnianie przez pracownika. Tutaj drugi pracownik już pszenica sobie sieje, tutaj, tutaj. To jest elegancko. Tutaj oczywiście, jak widzicie, pole wymaga wału wapnowania i orki. I tak sobie kminiłem, zostawiać, nie zostawiać. Stwierdziłem, że będzie to niwelowane na następnym odcinku. Będziemy sobie to niwelować, będziemy sobie siać jęczmień. No i tak powoli będziemy sobie to ogarniać jakoś tam, no jęczmienia będziemy mieli w tym sezonie sporo. Prawdopodobnie, ewentualnie, nie no, jęczmień. Ja powiedziałem, że jęczmień to będzie jęczmień. Dobra, odpalamy jelonka, oczywiście mojego standardowego, mojego pięknego, cudownego jelonka 7810. Standardowo z opryskiwaczem latają właśnie tym praktycznie zestaw. Najbardziej klarowny, najlepszy ciągnik pod tym względem, więc sobie on będzie latał w tym zestawie całe życie. Można powiedzieć, każdym opryskiwaczem, który nawet jeszcze później kupię, a pewno jakiś jeszcze kupię. Więc tak to wygląda. Pszenica siana, tam pracownik ogarnia jeszcze pod jęczmień i to też będzie później niwelowane pod jęczmień, więc to będzie w ogóle dużo, bardzo dużo roboty. Mam nadzieję, że to wyjdzie i będzie wszystko elegancko. Widzę, że troszeczkę mam jakieś lagi niby na kamerze, ale znaczy na OBS-ie, ale no nie wiem, co się dzieje.
Z tym wszystkim. W sensie płynności wyświetlania obrazu, może klatek nie gubi, ale jakoś tak dziwnie to wygląda. Mniejsza o to. To nie jest najważniejsze. Tak mam 7 tysięcy na koncie. Ja wam powiem szczerze, kminiłem sobie dość długi czas, jak ogarniałem sobie te save'a. Jakie pole, pod co wziąć, pod taki zasiew. Te pole teraz właśnie też było związane sobie kupić. No i co? No finalnie kupiliśmy te pole największe na mapie. Powtarzam, już większego pola, stricte oryginalnego pola po prostu nie ma. Więc no tak to będzie wyglądało. Więc nie ma jakiejś większej tragedii. I tak, tu mamy oczywiście rzepaczek, rzecz jasna. Tutaj pszeniczka siana, jęczmień będzie siany właśnie na tych dwóch kawałkach, które teraz pokazałem, czyli po rzepaku. Niwelacja rzepaku będzie. A będzie właśnie siany jeszcze jęczmień i tam gdzie było sorgo też będzie jęczmień. No i tak, tutaj będzie soja, tutaj będzie sorgo i tutaj będzie słonecznik. Prawdopodobnie w takiej konfiguracji to wszystko zostanie zasiane. Więc no, będzie ciekawe. No wiadomo, troszkę przydałoby się jeszcze też oczywiście zasiać kukurydzy na wiosnę, ale myślę, że jakieś pieniążki będą, więc jakieś na pewno kawałki się dokupić, by to po prostu zrealizować. Tutaj też będzie jęczmień, bo to będzie jakoś wszystko jedno lat. No jeszcze nie jest podzielony, przepraszam, nie podzielony, złączony. Jeszcze nie jest, ale tego już nie będę ruszał na tej drogi. Tutaj będzie też jęczmień zasiany, więc no troszeczkę się będzie niwelować. Nie mogę się strasznie skupić na nagraniu, ale chodzi mi, że te dwa pola, które tam są właśnie, czyli tutaj pole, tu jedno i tutaj będzie wszystko zasiane jako jedna uprawa. Nie wiem, jakoś mi się tak przyjęło i tak po prostu zostawiam. Tak to sezon. No i oczywiście też mamy tutaj poletko jeszcze. I ewentualnie tutaj może strzelimy sobie kukurydzę. No zobaczymy. Jeszcze wiosna jest długa, znaczy, przepraszam, jesień jest długa. Pieniążków trochę będzie, więc tutaj na pewno coś jeszcze zainwestujemy pieniędzy na właśnie zakup jakiegoś pola. Może się jeszcze udać to oczywiście na okresie jesiennym. No zobaczymy finalnie, ile dostaniemy za po przewinięciu oczywiście na kolejny miesiąc. Wtedy to wszystko nam się wyklaruje i nam to wszystko pokaże finalnie. Szczerze, korci mnie jeszcze zakup na ten sezon, kupienie, oczywiście po przewinięciu, zakupy tego landu, ale czy to jest realne? Mało prawdopodobne z tego względu, że być może będzie tego mało. A ja zapomniałem w ogóle, że tutaj mamy pola, więc tutaj będzie kukurydza, więc tutaj może być jeszcze kukurydza, więc no akurat będziemy kminić jeszcze tak naprawdę finalnie później wszystkim, co będziemy dokładnie siać. Ale mówię tak na razie, na dzień dzisiejszy to jest tak mniej więcej rozplanowane przez moją osobę.
Więc finalnie jęczmienia będziemy mieli chyba najwięcej w historii gospodarstwa, bo to jest niby wąskie kawałki, ale strasznie długi. Tak można powiedzieć. No trochę tego będzie. A później jeśli dokopcujemy tutaj te pole, przepraszam, land z lasem do tego kawałka, no to wtedy połączymy wszystko razem, czyli chodzi mi dokładnie o to wszystko. Tu będzie droga zniwelowana, będzie wszystko później wszystko jako jeden gigantyczny land, plus jeszcze oczywiście trzeba będzie wtedy zakupić te dwa jeszcze oddzielne landy, żeby to jeszcze powiedzmy zmaksymalizować powierzchnię użytkową, więc no tutaj będzie, no na potęgę będziemy szli. Idziemy na potęgę. Nie wiem, czy ktoś takie te działki z tymi zalesieniami wykorzystywał pod względem, znaczy inaczej, pod obróbkę rolną, że tak to ujmę. Więc tutaj zobaczymy, jak mi wyjdzie to. Mam nadzieję, że jakoś mi tam to wyjdzie, tak? Mam taką cichą nadzieję. Fajnie by to było. Nie wiem. No na razie kupiliśmy to pole. Chciałem w sumie kupić tym lasem od razu ten kawałek, ale mówię, kurna, znowu wycinka lasu, później bagatelne pieniądze z lasu. Trochę to średnio będzie wyglądało, a tak to mówię na spokojnie, to będzie zrobione prawdopodobnie na kolejny, bądź na dwa sezony. A kolejny bądź na dwa sezony właśnie tam to będzie kupione i będzie tak fajnie zrobione przez moją osobę. A wyjdzie? No zobaczymy w staraniu, jak to nam faktycznie wyjdzie. Mam nadzieję, że bardzo dobrze. Takie powiększenia. Tereny są bardzo fajne, więc no szkoda by było marnować potencjał tego terenu, tego zalesionego, bo wiadomo, można by tam normalnie sobie wziąć i ogarnąć las, przesadzić sobie las i też by fajnie wyglądało, no ale jednak tutaj mamy typowo przeze mnie stworzoną serię tylko i wyłącznie z upraw roślinnych, bez, widzicie, bez żadnych zwierzyny, więc tutaj też można powiedzieć, że ten las nie będzie na razie wykorzystywany i mówię, w ogóle ani zwierzęta żadne. Więc tutaj tak to wygląda. Później wiadomo, jeszcze w zimę, jeśli pójdzie wszystko dobrze, przetworzy mi wszystko się, no to będę też fabrykę konserw sprzedawał. Więc jeśli się uda w ogóle, bo też no patrzyłem, no niby można sprzedać, więc być może tą fabrykę sprzedamy, bo no dużo tam rzeczy potrzeba, bo mąka oczywiście jest magazynowana automatycznie do fabryki konserw, a ja tego nie potrzebuję, bo jeśli chciałbym mieć, żeby coś tam produkować, to musiałbym mieć jeszcze jajka, a wiadomo, że tutaj jest drobny minus, przynajmniej dla mnie, A w 25. Pamiętam, że w 22 niektóre rzeczy, niektóre produkty można było kupić sobie w cudzysłowie w sklepie. Czyli przez fabrykę można było kupić przykładowo mąkę czy cośkolwiek innego. Właśnie produkować inne rzeczy typu to, jakieś tam przykładowe inne rzeczy. Tego nie ma, więc no troszeczkę słabo, no ale nic to człowiek nie poradzi. Takie są realia i po prostu tego nie przeskoczymy. Mimo chociaż można było kupić mąkę czy coś takiego, wiecie. A te jajka nie były w ogóle pokazane, no to jeszcze bym może zrozumiał, ale w ogóle tego nic po prostu w tej fabryce kupić, tej fabryce konserw nic nie można po prostu kupić. Tak to wygląda, no słabo jest i nic tutaj nie poradzi. A widzicie, belki też leżą sobie na łące, nawet nawozu nie dawałem teraz na te łąki tutaj, jakoś tutaj powoli żyją. <laughs> Te belki to jeszcze będą sprzedawane, troszeczkę też pieniędzy będziemy mieli, bo tutaj troszeczkę tych belek dało. Ale podejrzewam, że zaraz, znaczy może nie tak dosłownie zaraz, ale myślę, że coś tam będziemy kminić z tymi łąkami pewnie. Może będziemy niwelować po prostu i siać co innego już typowo. Zejdziemy z łąk, będziemy się skupiać na zbożach, tylko że wiadomo, że te działki niektóre jak tutaj, no są takie niepraktyczne w cudzysłowie, nie są kształtne i nie da się ich tak typowo wykorzystać pod względem produkcyjnym. Tak jak samo jak mamy tutaj działeczkę właśnie 58-57. Też jest łąka taka kurna, niby ma to taki miniaturowa wersja, tak, tego pola i patrząc na te wszystkie nasze połacie, to są już takie mikroski, tak powiedzmy, tak? No ale jest takie właśnie landy trzeba pokupywać powoli. Tak naprawdę tam zostały tylko tutaj ten chyba ten landzik chyba taki najmniejszy, a tak naprawdę tu już chyba wszystko już idzie ku górze, bo to wiecie, to nie patrzy się, że to niby są małe landy, ale są możliwość rozwoju, a tutaj już tego właśnie możliwości nie ma. Więc powiem, dlatego mieć takie mikro pola, no są takie już dla mnie nie, ale nic to człowiek nie poradzi. No chcę kupić wszystko, co się da tutaj na tym save'ie. No i zobaczyć finał później, oczywiście na sam koniec, jak to będzie wyglądało pod kątem, jak to powiedzieć, ile w kasy włożyłem w każdy teren, ile później po sprzedaży maszyn oczywiście będzie. Po prostu takie zakończenie w późniejszym czasie to będzie oczywiście zrobione. Jestem tego bardzo ciekaw, jak to nam wypali, bo tak prawdę mówiąc, ja w 22 nie pamiętam, chyba też, nie, w 22 sprzedawałem. Też chyba zakończenie robiłem, z tego pamiętam, tak, robiłem zakończenie. Ale tak, wiecie, tam to się troszkę tak silniko przyłożyłem. Być może tutaj się może troszkę lepiej przyłożę, ale wiadomo. Tu jeszcze kilka stówkę pewnie odcinków będzie. Mam nadzieję, że z jednej strony nie będzie, a z drugiej strony Stówka, około 300 odcinków skończyć, fajnie by było. A tak jestem naprawdę realnie nastawiony na to, żeby skończyć tak 250-260 odcinków. Wiadomo, teraz troszeczkę schamowaliśmy, są wakacje, też nie chcę tutaj nagrywać, powiedzieć na siłę farmingów. Mój sezon, są żniwa, są sianokosy, o ile pogoda pozwala oczywiście, bo wiadomo, nie w każdym rejonie pozwala, tak samo jak i u mnie. Człowiek może wjechać na łąki, znaczy inaczej, na łąki wjadę, ale jest trawa chciałem powiedzieć, trawa też jest, ale jest taka pogoda, że nie da się po prostu tego ciąć, bo jest, no zarżnąłbym chyba kosiarkę. Bo wiecie, dyskówko to jeszcze pali 6. Żeby budówkę i na moje potrzeby tak naprawdę dyskowa nie miałaby większego sensu, bo może tylko i wyłącznie na jakieś dwa, może trzy kawałki miałaby rację bytu, a na resztę no trzeba by po prostu jeździć tak by budówką, więc no kupywać kubkę będę tego, żeby tylko mieć, no to bez sensu. Ale nie o to mi chodzi. No i dlatego też nie mogę jechać, nie mogę siąść, bo tak, po pierwsze, teraz przypaduje cały czas. Teraz teoretycznie sobota, niedziela, lekko mniej padywało, ale to już troszeczkę też knociły sprawy. Nie wiem, mnie to w ogóle zastanawia, że są deszcze, bo są deszcze u nas i ludzie, kurna, normalnie koszą zboża. Dwóch wyjechało, nie wiem, czy trzeci też wyjechał w okolicy, no ale dwóch, kurwa, by się ścigali. Pewnie jakby się ścigali o to, kto pierwszy skosi zboża. Nie wiem. Też był w piątek, jak wspomniałem, piątek, czwartek tak samo. Słuchajcie, kiedy ja jechałem, momencik, kołem od beczki, od przyczepy. Czwartek, tak. Czwartek jechałem. Padało poprzedniego dnia fest, nie? No i patrzę, a chłopak normalnie, kuźwa, nie, kombajnem, słomę pasuje praktycznie na bieżąco, mnie kurwa, to już to aż normalnie nie ma słów, jakby to opisać, tego opisać, co nie? Ale nie wiem, może ma gdzie miejsce przesuszyć to zboże, nie wnikam, no ale patrząc na okoliczności, jakie są i na to wszystko, no to też naprawdę musi być prawdopodobnie do końca przyszłego tygodnia pogoda, żeby po prostu było można cokolwiek, powtarzam, cokolwiek u nas zrobić. Wiadomo, żeby człowiek miał kombajn swój, no to spoko, jechałby kiedy by chciał, by pasowało, ale niestety kombajnu się nie ma, bo po pierwsze nie opłaca się, Na te dziadkowe hektary. Jakby tam naprawdę kupić jakiś kombajn za 4, za 10 tysięcy to może jak cię mogę, ale w sumie kurna nie ma kto mi kosić. Ja też sam nie zdążę odwozić, nie zdążę kosić, prasować, zwozić. No nie oszukujmy się, to też nie jest takie szybkie, tak? Bo jeśli ktoś ma odwóz, jeśli ma ktoś odwóz, jak, powiedzmy tak, jeśli ktoś tnie, prasuje, no to pasuje, ale jeśli ma ktoś ciąć, odwozić, prasować i zwozić, to trochę średnio. Tak jak u mnie sąsiad, no to tnie, drugi mu odwozi, no to jeszcze jak cię mogę. <clears throat> To spod kombajnu kogoś mu odwozić. Ale u mnie tak naprawdę nie byłoby chyba komu odwozić. O, po prostu ja się też w kombajny nie chcę bawić, bo a jak mam kombajn, poszedł na żretki i od tego czasu powiedziałem, że jakoś tak, znaczy powiedziałem, w sensie ja tak mówię, tak, że jakoś tego kombajnu już więcej nie widzę na tym gospodarstwie. Lepiej zapłacić 4 czy 5 tysięcy za się kombajn. Zakup, nie martwić się i po prostu wyjebane, jak coś się zepsuje, to nie mi. Jak to się mówi, mieć tą spokojną głowę, a nie jeździć po części, kombinować, cudować. To nie ma sensu. Jeśli ktoś ma dychę zboża, spoko. <clears throat> U mnie tego zboża tyle nie ma, bo tam jest 7,5 do zaraz to jest w ogóle chyba rekordowo. Właśnie nie, rekordowo było 2 lata temu, 2 lata chyba to było. Tylko tak jeszcze człowiek sceptycznie nastawiał się, bo dzierżawa. Jak mówię, człowiek ma dzierżawę, to też nie ma się zastanawiać nad zakupem kombajnu, no bo musi mieć swojego dość więcej, żeby po prostu to się zwracało, a nie na dzierżawach. <clears throat> No i tak to wygląda, że no kombajnu po prostu nie kupuję. Tak samo jak ktoś ma, nie wiem, 6 hektarów kukurydzy do ścięcia, no co będzie kupował sieczkarnię i jeśli ma powiedzmy 8 hektarów swojej kukurydzy, a reszta to jest dzierżawa. Nie wiem. Tak samo jak z kombajnem, ja tak uważam, że bynajmniej ja mówię z swojej perspektywy, dla mnie jest to w momencie nieopłacalne, bo być może w ogóle ze zboża zejdę i będę miał to w topce, bo jak się przekalkuluje człowiek ze zbożówki przy hodowli, to dla mnie to tylko jest tak naprawdę taki tak naprawdę w 22 słoma. <laughs> Tylko i wyłącznie słoma. Naprawdę nic więcej. Bo teraz wpadłem na pomysł inny pod kątem karmienia bydła paszą też siłą. Zboża nie daje i na ten moment jest dobrze, a nawet może lepiej niż ze zbożem się dawało, więc no to kalkulować sobie.
Daje człowiek, jak ja sobie przekalkulowałem parę razy, w głowie filtrowałem to wszystko, tak naprawdę. Bo miałem żywieniowca, w zasadzie mam dalej żywieniowca, ale ten żywieniowiec tak trochę dla mnie jest tak pod paszowóz. Wszystko ustawione pod paszowóz, mimo że ja paszowozu nie mam, no to ona oczywiście, no taka dziewczyna mi prowadzi no dość mocno, intensywnie porównuje rolnika, który nie ma paszowozu. Bo jednak, no, nie oszukujmy się, trzeba mieć budynki do tego, żeby paszowozem po prostu cośkolwiek robić. Ale tak budynków takich, takowych nie posiadam. A czekajcie, tu już pryskałem. No to wiecie, ja tylko karmię kukurydzą, sianem, siano kiszonką i tyle. A nawet teraz ostatnio mam kukurydzą z tego względu, że kukurydzy mam tyle, że chcę rozsortować, żeby jak najmniej później miejsca na podtrudną pryzmę mieć montowane. Więc teraz karmię kukurydzą samą, daję po swojemu dawki zbożowe, znaczy zbożowe, teściwe, bez zboża i jakoś jest dobrze, przynajmniej z mojej perspektywy. Więc mówię, tak samo jak i ludzie kurna sieją zboża, sprzedają i po prostu robią, kupują sobie gotowce, tak samo ja nie kupuję gotowców, a po prostu kupuję sobie parę swoich składników, które potrzebują krowy i po prostu sobie indywidualnie mieszam bez zboża i to też na razie na ten moment fajnie wygląda. Efektywność podniosła się w ciągu, może to się patrzę, to niedużo jest, a może i dużo, w ciągu no niespełnego tygodnia. No tak, niespełnego tygodnia, bo to było w poniedziałek pasza przywieziona pod to, co ja chcę, jak chcę karmić, no to podniosła się bodajże o 20 litrów. Jakoś tak. To chyba nie jest źle, co nie? W ciągu całego tygodnia 20 litrów więcej od krowów, od 15. Też teoretycznie to nie jest dużo, ale patrząc, gdyby nawet każdy litr, każde pół litra jest bardzo ważne, żeby powoli zwiększać sobie efektywność. Nie garściami, a łyżeczką powoli też to się człowiekowi zwróci. I tak naprawdę patrząc, no to ja też mam to, że kupowałem te same składniki pod zboże, no to wychodziło mi jednakowo jak teraz. Więc nie ma źle. Dobra, mordeczki. W dzisiejszym odcinku byłoby to na tyle. Jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się na następnego odcinka. Na razie. Cześć.